Jesteś osobą, która na co dzień mierzy się z takimi ludźmi niezatapialnymi, ponieważ pracujesz gdzie?
W warsztacie terapii zajęciowej.
Okej, a poza tym grasz na gitarze, zgadza się?
Mhm.
I jesteś liderem zespołu November Project.
Można tak powiedzieć.
A tutaj, skoro wspomniałem o November Project, gdybyś mógł w kilku słowach o genezie zespołu, o tym, jak powstał i dlaczego akurat tak.
Więc powstaliśmy bardzo dawno temu. Na początku muzykowaliśmy sobie i było to dla nas bardzo, bardzo przyjemne, ale nie do końca satysfakcjonujące. Mieliśmy aspiracje, żeby tworzyć coś ciekawszego, bardziej ambitnego. Napotoczył się Paprodziad, z nim się już potoczyło całkiem ciekawie i do tej pory jest jakby ten standard, który się w zasadzie rozwija od tamtej pory.
To jest muzyka, którą gracie, tak można chyba nazwać do gatunku reggae, zaklasyfikować, tak? Czy?
Bliżej nam do reggae, rocka niż do każdego innego gatunku, ale to jest bardzo takie eklektyczne.
Każdy to zna, niepoprawny optymista. Dla jednych wiocha, innych rzecz oczywista. Kto woli pogrzebowy marsz, a kto twista. Kto woli słońca, dla kogo czysta. Bo jeden woli sobie kisić o górach, a drugi przechadzać się z głową w chmurach. Pytasz na co to, po co, dlaczego? Proste, bo nie ma tego złego.
Istotne w Novemberze jest to, że spotykają się ludzie, którzy chcą spędzić czas przy tworzeniu muzyki i dobrze im z tym. Mnie się dobrze gra na gitarze, dobrze mi się gra z tymi muzykami, z którymi jestem teraz.
Wiadomo bywa, czasem się wątpi, myśli czarne nachodzą człowieka, że nic dobrego już nie nastąpi, że nic dobrego już nas nie czeka. Wtedy należy powiedzieć psia kość, koniec z tym dołem, mam tego dość. Pora się wkurzyć na zwątpienie w końcu i skupić się na swym wewnętrznym słońcu.
Więc najbardziej skrótowo mówiąc, dookreślając November, to zespół, który zawiera w sobie pełnosprawnych i niepełnosprawnych uczestników, muzyków.
Mhm. Osoby niepełnosprawne z czym się mierzą, z jakimi niepełnosprawnościami?
Przede wszystkim ruchowymi.
Mhm. Czyli tam są osoby, które jeżdżą na wózkach?
Część tak.
Jedna osoba, z tego co kojarzę, też cierpi na zespół Aspergera, tak? Klawiszowiec.
Nie wiem, czy cierpi, ale posiada cechy autystyczne.
Ale posiada cechy autystyczne.
Jak się udało taki team stworzyć?
Mhm. Wiesz co, wszystko na szczęście się zmienia i w Polsce tak samo się zmienia podejście osób niepełnosprawnych i ich otwartość na różnego rodzaju aktywności, więc nie było to trudne. Dużo trudniejszym jest przekonanie publiki, żeby przychodziła na koncerty, a organizatorów, żeby chcieli zapraszać taki projekt. Stawanie na głowie, żeby to miało określony poziom i żeby to się dobrze sprzedawało.
A jaki początkowy był odbiór publiczności?
Wiesz co, generalnie jest tak, że ludzie boją się osób niepełnosprawnych, boją się czegoś nowego i to cały czas jakby ma miejsce.
Mhm.
Nawet studenci, którzy odwiedzają naszą placówkę, nie są w stanie skumać, że jak przyjdą na nasz koncert, to się dobrze zabawią.
Aha.
Jakby traktują to, że jak niepełnosprawni, no to pograją na grzechotkach albo ktoś puści z keyboardu jakiś podkład i będzie smęcenie, nie? U nas jest,
A my będziemy musieli bić brawo, żeby pokazać, żeby im przykrości nie sprawić.
że jest współczucie.
Ale jak przychodzą, to wracają pewnie, tak?
No tak, tak, z reguły tak się zdarza.
A więc chłopcy i dziewczęta, panowie i panie, zaczynamy rekolekcję, hip-hop pokazanie. We are brothers in the Jesus, doggies, fizza wizza, telewizja. Nasza rodzina jest bansem silna, więc poświęć kilka wolnych chwil na wspólny lans, wspólny pląs, zakręć wąs, pipirons, foka foka wynocha, z nami tylko radocha. Weź poczuj tą muzę każdą komóreczką, a po chwili życie będzie bajeczką. Niech opęta nas sam, ciało rusza się.
Mam takiego znajomego, artystę malarza, który kiedyś mi powiedział: wiesz co, Peter, gdybym ja nagle stracił wzrok, to bym sobie w łeb palnął. I wiem, że mówił poważnie.
Mhm.
I zdaję sobie sprawę, że takich ludzi jest sporo. Co byś mógł powiedzieć takim ludziom, którzy być może w tym momencie nas oglądają, być może w tym momencie zderzyli się właśnie z takim pociągiem. Pojawiła się w ich życiu ciężka choroba, wypadek, który spowodował, że pojawiła się u nich niepełnosprawność, cokolwiek innego.
Żeby praktykowali brak przywiązania. Jeżeli artysta jest przywiązany do swojego fachu, to odebranie mu będzie wiązało się z końcem jego świata.
Mhm.
A jeżeli będzie to traktował jako narzędzie do poruszania się po współczesnym świecie, to pozwoli mu na odnalezienie w każdej innej sytuacji. Tak samo jak tutaj w naszym ośrodku są osoby, które persewerują te trudności, że to od samego początku się tak, a nie inaczej dzieje, to im jest dużo ciężej niż tym, którzy zaakceptowali tą sytuację i idą dalej.
Mhm.
Czyli pierwszy krok, zaakceptować zmianę.
Absolutnie. Każdą zmianę. Praktykować akceptację każdej zmiany. Zmiana nie jest ani dobra, ani zła. Jest po prostu jaka jest.
I nieunikniona. <laughs> Często.
No nic nie trwa wiecznie i wszystko się zmienia. Nie ma rzeczy, która jest stała.
Tak może na koniec jakbyś powiedział, Nie wiem, czy masz swoje jakieś motto życiowe albo przekaz do ludzi, którzy właśnie są w takiej gorszej sytuacji, właśnie na tym dnie, takim dole. Miałbyś ze swojej perspektywy doradzić im? Bo czasami ludzie, mam wrażenie, że zamykają się, nie wiem, w domu, mają tego doła i nie mogą sobie z tym poradzić.
Mhm.
Co według Ciebie powinni zrobić?
Więc jak już się zamykają w domu, to już jest pierwszy stopień do tego, żeby tam zostać, więc
No właśnie.
jako specjalista, jakbym mógł komuś doradzić, to jednak porozmawianie z kimś z rodziny, kto ma jakby bardziej trzeźwe spojrzenie na sprawę i udanie się później do specjalisty, który bardziej precyzyjnie pokieruje nas tam i ówdzie.
Mhm.
Piotr Wiernik Wiernikowski.
Dziękuję Państwu.
Dzięki serdeczne. Dzięki.
To ja też chcę tak. <laughs>